Ale piękny rzepak. Tu jest 3 hektary. Pełniutka skorupa. I jeszcze pół zbiornika na dziesiątkę, nie? Także tutaj to po 5 ton sypie. O kurwa. Zajebał się. No i witam was bardzo serdecznie w ten, no niestety, ani nie upalny, ani nie, jakby to powiedzieć, gorący letni dzień, tylko niestety już 2 sierpnia i pogody nadal nie ma. No i po prostu zdecydowaliśmy się, że no tutaj nie ma na co czekać, bo pszenica traci już swoje właściwości. No i decyzja, że mucimy na suszarnię. Zobaczcie, jak jest w polu, nie? Wilgoć. Pszenica ma 15%. Także na przechowywanie no nie nadaje się, ale pójdzie na suszarnię. I tutaj opanujemy temat. Akurat jestem w takim <laughs> miejscu, gdzie jest przepalisko, dlatego wuja się tu chciał wciąć. Ale no to są mozaje, nie? Te pola. Widzicie, jaka tu jest. A wcześniej kawałek, kurde, no taka pszenicha, że kurna, no towar jak cholera, no do końca nie mógł dojechać, nie? Także sypię. Nawet na takim przepalisku, jakie kłosy są ładne. Także zobaczymy. Zapowiada się, że będzie sypać, ale no trzeba suszyć, trzeba usiąść po 2 godzinki zasyp i no i takie życie, nie? O, patrz. Ale idzie. Patrzcie, ile słomy w ogóle. Patrzcie to. <laughs> No jest towaru. Ale pięknie. Naprawdę zjawiskowa pogoda.
Zachód. Więc w tym firmie będzie jeszcze akcja suszenie. Jutro. Jutro niedziela, ustawimy te dwie przyczepy, dwa kotły. I żmijką do silosu. No i ruszamy. Pierwszy zasyp. Ma 15%. Ładna pszenica.
Wjeżdżamy. Tamtego ta reszta w łyżkę i się wjebie na tamtą przyczepę, nie?
No. To weźmy go, włączmy, żeby sypał tam na łyżkę. Żeby się wyczyściło to wszystko może.
No ale to by trzeba wziąć przyczepy trochę na łyżkę. I sypać za kilka wiader i przez ten krzyż puścić. To na śród pójdzie, wiesz? Że to przeleciało, nie?
No.
Tak zaraz zrobimy. Teraz trzeba te przyczepy będzie poczyścić, jak chcemy mieć na ziarno.
Ładowarką z przyczepą 3 baksy
I małą przyczepę trzeba. Małą przyczepę trzeba postawić, o.
i już będzie uszykowane. No gdzie?
No.
Baksy mamy takie ładne, to ja to sam zrobię.
Uszykować małe baksy i małą przyczepę.
To już teraz ten owiec to my nasypaliśmy z Mateuszem w 10 minut. 6 baksów. Bo z kombajna to leci tak szybko, a z przyczepy później zmęczenia się i roboty.
Jest ogień. No tak jak mówiłem, napęd dmuchawy jest z Zetora. Ogień, czyli dycza jest na ropę albo opałówkę, teraz ropę, bo no na te małe ilości to nie braliśmy. No i tu jeszcze powinna być prądnica, ale ktoś kiedyś zajebał jeszcze zanim my kupiliśmy. No i prąd jest bezpośrednio z siły ciągnięty. O, już stopień urosło, bo 22 jest 23, nie? Do 35-36 stopni i później będziemy godzinę chłodzić.
Nie, nie, nie. Dobra, syp. To syp do wiadra. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, syp tam trochę.
Ech, do czego tu człowiek doszedł? Obowiązki minimalne, zarobki minimalne, luzik maksymalny.